Witam serdecznie w kolejnym odcinku Środy z Glam. Poprzedni odcinek zobaczyło tyle osób i tyle osób dało łapkę w górę, także mam nadzieję, że pobijemy ten rekord, a więc łapka w górę i oglądamy. Tak jak mówię, ta seria jest dla mnie mega wielką mobilizacją, bo dzisiaj jak nagrywam filmy, to tego dnia już bym sobie siadła, już bym leżała, już bym odpoczywała, ale mówię nie. Ludzie czekają na środowy odcinek z Q and A, także będzie się działo i odpowiem na kilka Waszych pytanek. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że bardzo dużo osób je kanapki z masłem i nutellą, więc tutaj już ten fakt nikogo nie powinien dziwić. Czy w przyszłości chcesz mieć dzieci? Jak tak, to ile? Powiem Wam tyle, nawet jakbym mogła chcieć albo nie chcieć, to nigdy nie wiadomo, co się zdarzy. Tak naprawdę nie wiem, co będzie za rok, za dwa. Jak spojrzę wstecz w swoje życie, to pół roku to naprawdę duże zmiany, także ja sobie mogę planować, ale co z tego wyjdzie, nigdy nie wiem. Także tu się nie opowiadam za tą kwestią. Jest przede mną całe życie i no, no nie wiem, no nie planuję tego w najbliższym czasie, a co będzie, to będzie, to się okaże po prostu i tyle. Ale tak wracając do tej tematyki, to powiem Wam jeszcze, że uwielbiam, ale to uwielbiam oglądać kanały mamusiowe na YouTubie. Jakiś pierwszy trymestr z ciąży, coś tam, pierwszy miesiąc życia mojego dziecka, coś tam. Ja oglądam takie kanały bez kitu, oglądam tego tak dużo, nie wiem, jakoś, jakoś mi się to po prostu przyjemnie ogląda. Nie pytajcie dlaczego, sama tego nie wiem. Jeżeli jesteśmy przy dzieciństwie, to mam jeszcze jedno pytanie. Czy masz jeszcze swoją ulubioną rzecz z dzieciństwa? Jeśli tak, to co to była za rzecz? Tak jak ostatnio oglądałam, dużo dziewczyn robi jakieś takie tagi, wspomnienia z dzieciństwa, pokazuje jakieś rzeczy. Chciałabym coś takiego zrobić, ale tak naprawdę nie mam. Bo my mieszkaliśmy większość czasu, jak byłam mała, w bloku, a później się przeprowadziliśmy do domu. I było tego tyle, że moja mama powiedziała, że coś tam trzymała, ale przy tej przeprowadzce do domu to raczej, no, raczej się nic po prostu nie zachowało. A jeżeli chodzi o taką rzecz, taką najwcześniej kupioną, jaką pamiętam i jaką miałam dosyć długo, to była taka poduszka pomarańczowa z takim misiem z firmy Nici. Nie wiem, czy ktoś pamięta coś takiego, może to jakoś się inaczej mówi, nie mam pojęcia. Ale miałam ją dosyć długo, kupiłam ją w podstawówce i miałam ją do, chyba do dziewiętnastego roku życia, ale później jakoś tak się stało, że, że gdzieś tam ona mi się zgubiła, czy gdzieś tam zostawiłam ją gdzieś, ale szczerze mówiąc, zgubienie tej poduszki to było dla mnie jakby rozpoczęcie nowego etapu w moim życiu. To może była konieczna rzecz, bo zawsze, jak pamiętam, ta poduszka mi wszędzie towarzyszyła. Wychodzisz z założenia, że lepiej próbować i żałować tego, co się zrobiło, czy nic nie robić i żałować tego, czego się nie zrobiło. Czy ty czegoś żałujesz? Jeśli chodzi o moje życie, ja mam takie podejście, że nie cofam się, nie myślę, co by było, gdyby, nie żałuję, bo myślę, że każda rzecz, która mnie spotkała, czegoś mnie nauczyła. Z każdej sytuacji wyciągam jakieś wnioski, więc jest to jakby bardzo przydatne i uważam, że lepiej spróbować coś i I po prostu najwyżej się nie uda, najwyżej e, poniesiemy jakieś tam straty, czy, czy poniesiemy klęskę, ale tak naprawdę mm, później żyć z tą świadomością, kurczę, miałam taką okazję, mogłam zrobić to i tamto, no to też niedobrze, prawda? Więc jeżeli chodzi o mnie, ja podchodzę do życia w ten sposób, że po prostu próbuję wszystkiego, co się da, wszystko, co na mojej drodze spotykam, to staram się wykorzystać. Jeśli się nie uda, trudno, idziemy dalej, jest całe życie przede mną, tak jak już mówiłam we wcześniejszym odcinku. Z jakiej znanej marki chciałabyś coś mieć? Na przykład Chanel, Moschino. Więc ogółem nie jarają mnie takie rzeczy, żeby mieć coś z jakiejś marki, żeby się polansować znaczkiem, wiecie. Tak w ogóle powiem Wam, że pamiętam, jak byłam mm, w gimnazjum, chciałam sobie kupić taką czarną torbę, w takim prostokącie wszyscy chodzili z takimi torbami i na przykład w Nike, w Adidas, Pumie, wszędzie były znaki wywalone, wszędzie na całą torbę i naprawdę było ciężko dostać coś, co nie ma wielkiego znaku. To samo yy, jeżeli chodzi o buty, ale przejdźmy do tego pytania konkretniej, czyli chodzi o takie marki jakichś projektantów, to tak, ja bardzo lubię Moschino. Yy, zaczęła się to moja miłość do Moschino od yy, mojego zapachu Moschino I Love Love, uwielbiam, uwielbiam po prostu. Yy, no i bardzo podobały mi się ich pokazy, na przykład ta kolekcja Moschino, co była zainspirowana znaczkiem McDonalda, naprawdę super, torebki takie świetne, case na telefon super. Super, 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 będę powtarzać cały czas. Yy, ale z Moschino mam jedną rzecz, udało mi się upolować, jest to pasek. Taki standardowy, klasyczny, na czarnym pasku, po prostu literki złote Moschino. Upolowałam go w second handzie, naprawdę za niewielkie pieniądze i udało mi się dojść do tego, że to jest oryginał. Oczywiście jest troszeczkę zniszczony, ale skóra to wiadomo. I jak powiedziałam w którymś holu zakupowym, to już było dawno temu, gdzie kupiłam, w jakim lumpeksie, to zawsze jak przychodzę do tego lumpa, paski przebrane. Także słuchajcie, w lumpeksach naprawdę można fajne rzeczy wykminić. I z Moschino chyba jeszcze jakąś bluzkę kiedyś w lumpeksie znalazłam, tylko to było z takiej wersji sportowej. No ale tak jak mówię, nie jarają mnie te znaki, ale ta stylistyka Moschino bardzo jest mi bliska. Czy kiedyś podszedł do Ciebie chłopak i poprosił o zdjęcie? Tak jasne, zdarzają się takie rzeczy. Swoją drogą mieliśmy takie pytanie w odcinku poprzednim, czy mnie chłopaki oglądają, to też dużo osób się odezwało, że ogląda. Ale wracając do tego pytania, to mam taką fajną, ciekawą historię. To było kilka lat temu, jak jeszcze zaczynałam YouTube i miałam trochę hejtów na początku, nawet trochę bardzo. I patrzę, idę sobie w Złotych Tarasach, też tam jakaś byłam odwalona, tu, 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 tu. Idzie jakaś grupka ludzi i podchodzi do mnie taki chłopak, w jakiś, nie wiem, z jakimś tunelem, jakaś tam grzyweczka, dupeczka, tego, rureczki i podchodzi do mnie i się pyta, czy może sobie ze mną zrobić zdjęcie, a ja mówię, a czy sobie żartujesz ze mnie? Bo byłam taka <laughs> zdziwiona i tak serio myślałam, że może dla jaj. Podchodzi do mnie, oj, to Glampaula, to głupia, to ja sobie z nią zdjęcie zrobię. A tak naprawdę mi powiedział, nie no spoko, oglądam ciebie. I to było śmieszne, także E, także było coś takiego, to gdzieś na Instagramie było, ale ja nie znajdę, nie dokopię się do tego zdjęcia. Czy masz prawo jazdy, jaki chciałabyś mieć samochód? Więc jeżeli chodzi o ten temat, jest tutaj tak samo jak z tatuażami. Bardzo duże ciśnienie jest na mnie, Paula, kiedy kupisz samochód, kiedy zaczniesz jeździć, czy masz prawo jazdy? Ja mam prawo jazdy, zrobiłam je e, od razu po osiemnastym roku życia, zaczęłam robić ten kurs, zdałam te prawo jazdy, aczkolwiek nie jeździłam, bo nigdy mi to nie było potrzebne, ale w moim życiu trochę zmian się szykuje i tak się coraz bardziej zastanawiam nad tym samochodem, bo w ogóle miałam zawsze takie podejście, znaczy nawet nie zawsze, ale od jakiegoś czasu, że ten samochód tak naprawdę nie byłby mi potrzebny, ale tak w sumie bym chciała. I tak sobie myślę, że jak ja nie jestem taką lanserką i nie lubię się lansować, o Boże, patrzcie na mnie, tu mam to, tu mam złote łańcuchy, tu to, tu tamto, wiecie, jakimiś tam markami, ale samochodem mogłabym się przylansować, ale takim kurde, takim po prostu <laughs> sportowym najlepiej. Kiedyś sobie zrobiłam jaja na vlogu, przechodziłam koło jakiegoś, nie pamiętam, Chevroleta, jakiegoś takiego fajnego czerwonego samochodziku. Mówię, o, tu moja bryka, dopiero co wysiedliśmy, to było na vlog marcu, o. I, I właśnie ludzie to uwierzyli. W ogóle ktoś napisał, że z całą rodziną miał naradę i rozkminiał, czy to jest mój samochód. Później ja powiedziałam, że nie mam samochodu i ktoś napisał, Paula, jak tak możesz oszukiwać widzów? Ja czasem lubię sobie pożartować, więc raczej na tamten samochód to by mi nie było stać, bo tak wiecie, kilkaset tysięcy to ja nie, nie jestem w posiadaniu takich kwot. Ale jakie samochody mi się podobają, to właśnie podobają mi się samochody sportowe i troszeczkę taka sprzeczność, to podobają mi się miniaki. Mini, samochody mini, wiecie o co chodzi, są naprawdę fajne, takie kobiece. Więc myślę, że za jakiś czas może będę jeździć samochodem, zobaczymy, trzymajcie za mnie kciuki. Czy potrafiłabyś wyjechać z kraju? Chodzi o mieszkanie na stałe. Jeżeli chodzi o wyjechanie, bardzo chętnie, ale na stałe raczej nie, bo ja jestem taką osobą, że kurczę, nie umiem mieszkać w jednym miejscu, w jednej miejscowości, w jednym mieszkaniu. Naprawdę, ja się strasznie źle czuję, ja uwielbiam gdzieś tam się przenosić, jakieś zmiany, mniejsze czy większe, ale żeby coś się działo. Bardzo chętnie pomieszkałabym sobie w różnych miastach w Polsce, ale trochę mnie teraz ogranicza mój komputer, w sensie drugi kanał, bo jeżeli chodzi o prowadzenie pierwszego kanału, to wiecie, laptopik, kamerka, jakoś to się przewiezie, ale już jak mam przenieść monitor, komputer stacjonarny, jeszcze chcę sobie drugi monitor kupić, jakieś lampy, srampy, takie rzeczy, to by było kiepsko, ale właśnie samochód byłby mi do tego potrzebny, bo myślę, że jakbym miała samochód, też byłoby łatwiej to wszystko przewieźć. Ale za granicą, no, jak się jedzie samemu, to jest trochę kiepsko. Jeżeli do znajomych czy ze znajomymi, to by na pewno było łatwiej, ale w tym momencie nie, bo język, dlatego Wam powiem, ale mm, ja nie, nie jestem dobra z angielskiego i dla mnie, ja jak patrzę na siebie, to moją jedyną opcją, żebym się dobrze tego nauczyła, to po prostu wyjechać gdzieś i rzucić się na głęboką wodę. Może kiedyś to zrobię, ale w tym momencie nie jestem jeszcze aż tak odważna. Paula, bardzo lubię Twoją szczerość, na przykład mam trzy pary butów. Mam pytanie, czy nie wkurza Cię to, że dziewczyny z YouTube trochę przesadzają z ilością hauli zakupowych? To znaczy, czasem w filmiku jakby przeliczyć te wszystkie rzeczy wychodzi ponad tysiąc złotych, a w następnym tygodniu pokazuje się filmik z kosmetykami za pięćset złotych.
Wiem, że najczęściej one to dostają, ale często powtarzają kupiłam. Młodzi ludzie to oglądają i pewnie dobrze to nie wpływa na nich. Nie chciałabym być jakoś tak mocno krytyczna wobec dziewczyn, ale strasznie jest to ostatnio widoczne na YouTube. Więc na samym początku powiem tyle. No, trochę głupio jest to przeliczać, ile ktoś, za ile ktoś zrobił zakupy, ile wydał. Ja też takie miałam komentarze. W sumie miałam takie komentarze na początku mojego YouTubeowania, bo wtedy się interesowałam modą i jak naprawdę chodziłam na zakupy, to dużo kasy wydawałam. Jeżeli chodzi o to, że ktoś dostaje coś, a mówi, że kupiłam, to pewnie z tych chińskich sklepów dostaje się kupony i po prostu czasem się człowiek przejęzyczy i powie, że coś kupił. A jeżeli chodzi o wydawanie kasy, kurde, jak ktoś ma tą kasę, to niech wydaje. To już nie wnikajmy, czy on to dostaje od rodziców, czy, czy sam na to zarobił. Jak sobie może na to pozwolić, to fajnie. To, że jest to na YouTubie bardzo widoczne, no to jest widoczne dlatego, że jeżeli się w tym YouTube'owym świecie siedzi, to po prostu się widzi u innych dziewczyn, czy ubrania, czy kosmetyki i się dokupuje, się testuje i tak to wygląda. Ja tam jestem zawsze szczera, co dostanę, to powiem, co kupię, to sobie kupię. Ja wydaję dużo pieniędzy, to też nie ukrywam, ale wydaję na pieniędzy na takie rzeczy, co na przykład ludzie nie widzą. To wydaję na jakieś takie do komputera rzeczy, na jakieś karty pamięci, na jakieś kamerkę do komputera, na jakieś gry. No nie wiem, no jak ktoś chce wydawać, to niech wydaje, ja tam bym nie wyliczała, ale jeżeli chodzi o młodych ludzi, to na pewno takie wyliczania czy jakieś hejty się pojawią, dlatego że no kurde, nie każdy może sobie na to pozwolić, ale jeżeli ktoś może sobie pozwolić, no to super, ja, ja tym osobom gratuluję, że mają tyle kasy, żeby wydawać na takie rzeczy i tyle. Ja ostatnio, yy, szczerze mówiąc, jeszcze na tym łapię, że wchodzę do sklepu i mówię, o to na YouTubie widziałam, to widziałam, to widziałam, to wrzucę, to chcę przetestować i tak później wychodzę z całą siatą zakupów, no ale no ale ta, takie życie na YouTubie, no cóż, no nie wyliczajmy ludziom, kurde, taka jest prawda. Ja wiem, że nic złego nie miałaś na myśli w tym komentarzu, też komentarz zebrał dużo łapek, no po prostu tak jest. Ja jakoś ubrań często nie kupuję, ale mam nadzieję, że to się zmieni i że będę mogła robić takie hole za tysiąc złotych. Ja bym się z tego <laughs> cieszyła. Nie, ale jeżeli chodzi o ciuchy, to też dużo osób po tym może myśleć, że żeby się fajnie ubrać, to trzeba mieć w luj kasy. No a tak nie jest prawda, no bo ja na przykład robię zakupy w lumpie i pokażę fajne ciuchy i wydam na przykład pięć dych. I ostatnio weszłam na jakieś moje stare filmy lumpeksowe zakupy i ktoś mi skomentował, ty nie masz kasy, żeby y, kupić sobie rzeczy w normalnym sklepie? Co to za komentarze? Zawsze temat kasy będzie kontrowersyjny i zawsze tutaj y, będą jakieś dyskusje na ten temat, no ale to jest każdego sprawa, każdy ma swoje życie, każdy wydaje na co chce i tyle. Proste, proste. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobało się, dajcie kciuk w górę. Oczywiście nie zapomnijcie, żeby zadać pytania, żebym miała na jakie pytanka odpowiadać w następnych odcinkach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, żeby Wam się filmy moje w subskrypcjach pokazywały, to zapraszam do zasubskrybowania na dole tutaj, tyk, tyk, tyk. I widzimy się już za tydzień. Pa, pa!